Witamy w pierwszych wiadomościach w naszej telewizji głównej Crafterzy T V.
Tak, witamy. Tak, tutaj W C i...
Z tej i Donek.
Tak, dzień dobry. Chcieliśmy wam powiedzieć...
Yy, pierwsza wiadomość. No dobrze, mów, Donek.
Tak. To pierwsza wiadomość to o nowym klocku, który dziwnym trafem jeszcze go nie ma, a my go już wymyślili.
Dostaliśmy taką informację i zdjęcie, że powstanie nowy klocek, a oto on. Jak widzicie, nowy klocek wygląda imponująco. Co ty na to powiesz, Donek?
Tak, nie wiem... Tak, nie wiem, do czego on będzie służył, ale wygląda jak pół dupy za krzaka.
No wa-, no. Co?
No.
No. No dobrze.
No. No. Dobra. Ale chcieliśmy też wam <laughs> powiedzieć... Co ty tu...
<laughs> Dobra, dobra.
Dobra, dobra. Nie chcę wnik-, nie chcę wnikać. Yy, chciałem wam powiedzieć też o nowym stadionie, który się ukazał. Schowaj to. Nie palimy.
Dobrze.
Nie palimy teraz. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Cicho bądź. Mieliśmy nagrywać.
Nie, <laughs> wiesz co.
Wiadomości. Chodź tu.
<laughs> Nie, dobra, dobra, wiadomości.
Od tyłu, chodź. <laughs> Nie, Rotigman.
On tak zbiegł nowy Enderman.
Tak. Yy, proszę, proszę uważać o, na nowego Creepera.
Naćpany.
Podobno jest bardzo wybuchowy. Podobno już ma cztery i pół promila w krwi krwi. Znaczy zielonej, no.
Zielonej. Aha, i tak. I kolejny z wiadomości to liczba grieferów map wzrasta.
Tak.
I proszę uważać na swoje mapy i na swoje serwery.
Ostatnio y, doszły do nas słuchy, że czterdzieści osiem map zostało zgrifowanych przez nieznajomych y, grieferów. Prosimy o szybkie się skon-, skontaktowanie z WuCetem, jeśli ktoś ich odnajdzie.
No właśnie, i najlepiej robić zdjęcia zgrifowanych map przydadzą się nam i na pewno będą pokazane w następnym materiale.
Tak, róbcie zdjęcia, wysyłajcie. Tak. Yy, to chyba na tyle.
<clears throat> No, chyba tak.
To na tyle.
No to żegnamy się.
My dziękujemy. Żegnamy się.
Aha, jeszcze jedno. Doszły nas słuchy, że seria Tajemniczego Domu nieznanych reżyserów i aktorów została przerwana.
A więc na razie.
Z powodu nieudanych scen, złego zorganizowania i, i to na tyle w dzisiejszych wiadomościach z anteny Craft T V.
Żegnam.
Żegnamy.